Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dawno nie było raportu ze spalania Hondy. Jadę właśnie na południe Krakowa, siedemnaście kilometrów i pojedziemy obwodnicą delikatnie, na spokojnie. Warunki bardzo dobre, dziewiętnaście stopni, więc pewnie pojedziemy bez klimatyzacji. Godzina dziewiąta trzydzieści sześć, czyli ruchu nie powinno być dużego na wjeździe na obwodnicę, bo zwykle tam są korki. No i zobaczymy, co wyjdzie. Skasujemy sobie licznik B. Ok. No to ruszamy. Ok, i dojeżdżam do obwodnicy. Zrobiłem trzy przecinek siedem kilometra. Zapomniałem wspomnieć, że ruszaliśmy z silnika rozgrzanego, więc tym bardziej Honda miała lżej. No i od razu się to przekłada na spalanie pięć przecinek osiem, z tym, że tutaj dojecha-, dojechałem totalnie bez żadnego ruchu. Stąd tak niskie spalanie. No, widać też po średniej prędkości trzydzieści osiem na godzinę po mieście to bardzo dużo. Dziury tu niesamowite. No ale cały czas budują to, no tak naprawdę dopiero zaczęli budować tą wschodnią obwodnicę Krakowa. No i teraz koreczek do wjazdu na obwodnicę, tak jak przypuszczałem. Ok, i powoli wjeżdżamy na obwodnicę. cztery i pół kilometra zrobione, siedem przecinek jeden. O, moje ostrzeżenie o sześćdziesiąt na godzinę.
I mamy dziesięć kilometrów, czterdzieści pięć na godzinę, sześć siedem.
Zmiana pasa ruchu. Uważaj na pojazd z przodu. Uważaj na pojazd z przodu. Zmiana pasa ruchu. Uważaj na pojazd z przodu. Zmiana pasa ruchu.
No i dojeżdżam powoli na miejsce, do celu. siedemnaście i pół kilometra zrobione, czterdzieści siedem na godzinę, sześć przecinek sześć. Ok, moi drodzy, to wracam do domu. Zobaczymy, co wyjdzie na drodze powrotnej. Czyli skasuję znowu licznik B. osiemnaście kilometrów zrobiłem. No to jedziemy. No i póki co wyjechałem tutaj z osiedla powolutku. Jakieś światła, czyli dziesięć trzy.
I wjeżdżam na obwodnicę. dwa cztery zrobione. dziewięć sześć. siedem kilometrów. sześć sześć. trzynaście siedem.
Zmiana pasa ruchu.
sześć cztery. I dojechałem do domu. I co nam tu wyszło ciekawego? szesnaście przecinek sześć, czterdzieści dziewięć na godzinę, sześć przecinek sześć. Dzięki, trzymajcie się.